Siema, dzisiaj wlatuje nowy filmik z Minecrafta. Wiem, że bardzo późno, ale jak zawsze, jak to ja się zagapiłem i prawie bym tego nie wrzucił. Ale macie, wrzucam. Zacznijmy sobie ten filmik od tego, że zapomniałem, że ja mam, że nie mam żelaza. Przecież ja muszę skraftować kowadło. Ja nie pomyślałem. I to będzie bloków. Cztery, dobra, to ja. I pyk. Teraz starczyło mi na kowadło. Zacznijmy sobie od tego, że dam sobie świecznika. Ile? No jest. No, przy pierwszej skrzynce na szczęście co znalazłem. Dobra. Co ja chciałem robić w tym odcinku? No właśnie mam ten problem. Nie mam pojęcia, co ja mam robić na to survivalu, nie? Bo nikt mi nie daje pomysłów. Jest Felix Czarek i wiem, że nie... Tutaj mam nowego pieska. On jest obok jajka, więc nazwę go Enderek. Niech będzie. Niech będzie Enderek. Tylko diamentem i tak. Dobra. Derek. Może Endereczek. O! Endereczek, no czekaj, pchnę się bardziej do jajka. O. Ale tutaj nie wiem, jak się nazwać. Trochę mi tych aksolotów tu lata. No co, piesku? Nie wiem, dobra. Co ja chciałem zrobić? Zrobiłem sobie seta siekierki, tylko nie mam. No i netherite'u nie mam tylko. Tylko netherite jest potrzebny. Ale nie chcę już kolejny odcinek z rzędu lecieć po netherite. Potrzebne jest tylko dwa debrisu. Mm. Kurczę, no próbuję tak wpaść, co nagrać, bo nie mam, nie mam pojęcia.
Ech. A nie, nie zwracajcie uwagi na to, co jest kolejne ten. To też. A, to akurat mogę usunąć. Z małej? To jest z małej. Czyli to jest ten waypoint. Wiem, że mam miecz z knokiem, ale mi się to podoba, jak ja walczę. Może trochę więcej totemików nazbieram? Nie, nie wiem. Kurczę, no co ja tu może zrobić? Mob Grinder mam. Może zrobię jakieś budowle, tylko nie wiem jakie. Mm, nie, nie wiem, wejdziemy sobie do... O! Może sobie porobimy bastiony. Tylko najpierw trzeba tak znaleźć. Bastion trzeba znaleźć, więc złoto mi raczej nie będzie potrzebne. Żeby zahaczyło lawę. Bazaltowa, nie, ja nie chcę na bazaltówie. No i teraz trudny czas. Bo Soul Sand. Beacon może zrobię. Nie wiem, ale to jest druga forteca. Drugiego mieczyku z lootingiem nie przeniosłem, więc nie mogę teraz zrobić. Jeszcze się tu. Mam tu. Nie, tu nie ma przejścia. Ty, mam nadzieję, że mi L K w sumie nie padnie. Bo ona nie ma unbreaking. Nie no, tu się jakoś mieszczę. Kurde. Teraz tak się przestraszyłam, bo zauważyłem, że lawa i takie... Znaczy, że spadam i takie... O, ja cię kręcę. Nie, ja nie dam rady, ja się wywalę. Ale na szczęście się okazało, że ten... To, ale ja tu idę przecież... To gdzie jest w ogóle klatka? Tam!
Zrobię tak. Tutaj przechodzę. Nie, tutaj nie. Tutaj nie będzie przejścia. Lecę jakoś tak. Oj. Też się wrąbał. Nie, czekaj. Nie, musi tu być jakieś przejście. Dobra. To będzie na tyle z odcinka. Niestety, wiem, że krótki film, tylko nie mam czasu. Niestety, ale chcę wam tylko coś powiedzieć. Niestety, ale chyba skończę daily. Bo nikt tego nie ogląda. Ja dostaję komentarze, co mam robić. Więc, no co? No nara.